I spójrzcie, to już jest końcówka. Ostatnie 6%. 9 osób w grupie przeżyło. Ogłuszam. Na ogłuszenie jeszcze krytyk 1362. 3%. Ściągnąłem mu uderzeniem 3%. Ostatni 1% i mamy, jest ubity! Pierwszy mamlambo na Gefionie. I spójrzcie, co mi jeszcze spadło. Heroiczny pierścień, a to oznacza, że nie muszę kupować pierka z karmazyna. No reszcie również gratuluję. Heroiczny hełm dla śladu na łapie. No a reszta tutaj zwoje, teleporty i tak dalej. Dzięki wam bardzo, super się z wami było. Cieszę się, że się udało. Trzymajcie się, no i co? Widzimy się w następnym odcinku, mordeczki. I mamlambo końcóweczka dzisiaj za pierwszym razem. 4, 3, 1 i mój ostatni cios. Tak, mój ostatni cios. I z Lambo dzisiaj Uni błogosławieństwo. No zawsze coś. Technik żywienia, Hero Błogo, Parpitr, Hero Budki, gratulacje. I Abdule przeklęty heroiczny. Gratuluję chłopaki, dzięki za bicie. Ostatnie 7%. On ma specjala, czemu wejdzie? 6%. Strata tury. Uleczył się, patrzcie, 10% znowu ma. Co tu się dzieje? Znowu taka twarda końcówka, już 6. 4. Przygotowuję się do rzucenia Bonke Efana. Ostatnie 4%. Co tu się wydarzy? Czy damy radę? Bijcie to. Bijcie i wygrywajmy. 3%. I koniec! Patrzcie, mamy pierwszą legendę! Mamy legendę z Mamlambo! Yeah! Bagienny kryształ mocy, super! Ogień! Pierwsza lega na Gefion, zarąbiście! <laughs> Dzięki bardzo. I ostatnie 6%, 4. Poranne bicie dzisiaj, 12:29. Wczoraj poleciał pierek. Co poleci dzisiaj? I heroiczne błogo. Pięknie. Ale patrz, ile heroików. Drugie błogo. Torba. No i tyle. <laughs> Nie no, spoko. Zawsze się przyda. I kolejny dzień, kolejny Lambo. 7, 6. Ostatnie procenty. Cóż dzisiaj spadnie? 3%. Specjal. Ale nie mam jak przerwać, więc walniemy błyskiem 1% i koniec! A dziś pierek ponownie, tylko tym razem unikatowy. Heroiczny skrzeloszyszak. Gratuluję, przeklęty dla szach i mat. A reszta same unikaty. Dzięki za bicie. I końcóweczka Lambo. Ostatnie 9% dzisiaj. 31 marca. Lecimy. Dwie legi do eku jeszcze potrzebuję. 4%. 3. I koniec. A dziś uni łapki. W sumie same unikaty poleciały. Dzięki za bicie. I kolejny mamlambo. I kończymy.
Unitarcza na 36. I dziś 2 kwietnia mamlambo. Piąte podejście. Rozumiecie to? Piąte podejście do bicia mamlambo. Tak dzisiaj mu tutaj wchodziły specjale, że nie szło go ubić. Dopiero teraz, ale patrzcie, no znowu się ulecza. Ale idzie. Idziemy po niego. 6%. Już dawno bez pancerza. 3%. Co nam dziś dasz? I... Ale sypnął. Patrzcie, jaki hełmik heroiczny na 36 level. Pięknie. Ale patrzcie za te padanie aż... Jaki topór dwuręczny, ogień, serw jeszcze łapki. Brawo. 6 heroików poszło. Nieźle. 3 kwietnia. Dziś trochę poszalał, ale już ma 5%. Walił specjale wcześniej. Normalnie jakby się nafukał, ale lecimy, lecimy i kończymy to. Ostatni procent. I spójrzcie. Przeklęty unikat. Znowu hełmik. Kolor pięknie, heroiczny. Napalka, broń, hero hełm, hero budki, no i resztę unikaty. Gratuluję i dzięki za bicie. I końcóweczka, 4 kwietnia, czwarty, czwarty i dzisiaj z Lambo Unibudki. Ajdź, wolałbym legendarne, byłby drugi itemek w secie. Jenny hełmik heroiczny i Bobsonik hero łapki. Gratuluję i dzięki za bicie.
A dzisiejszy mamlambo 5 kwietnia już ma 7%. A to oznacza, że zaraz będziemy kończyć tą walkę. Co dziś spadnie? Patrzcie, ile tu już mam itemków z niego. Codziennie, regularnie biję. Wchodzę tutaj dla was na Gefion i biję razem z wami. 4%. Kończmy to. 3, 2 i mój ostatni, a dzisiaj błogosławieństwo furu dla mnie. Shisów fajny, dwuręczny, młot podziemnego wodnika, gratuluję. I Restri Hero jednoręczny na tancerza. Brawo chłopaki, dzięki za bicie. No i bijemy jutro ponownie.
Zaraz będzie przerwa techniczna, my bijemy Lambo i końcówka i na F go ubiliśmy. Patrzcie, co tu się udało. Wow, bagienne klejnoty, złotko dzisiaj dla mnie.
I w sumie jeden heroiczny. Pozdrawiam, nie żyję, pozdrawiam wszystkie osoby z grupy. Patrzcie na F, udało nam się przeżyć w dwie osoby, po tarce, no i ja. Także dzięki za bicie, było fajnie, czas na przerwę techniczną Margonem. Dzisiaj poszło jakoś szybko, miał 30%, ktoś dał F i poleciał na szybkiej, także hero dla mnie, błogosławieństwo Szaka, a reszta unikaty. Dzięki za bicie.
Ostatni mamlambo do tego odcinka już ma 6%, przygotowuje się jeszcze do specjala Bagienny Wrzask. Bijcie to, dzieci moje drogie, bo zaraz będą red mapki. 4%. I się uleczył do 14, więc bijemy dalej, walczymy. I ponownie koniec, 4% i koniec. Co dzisiaj mi spadło? Torba na 18 przedmiotów. Wow, kozak. Szair, pierścień heroiczny, gratuluję. I reszta... O, tu jeszcze doktor B. Hero Torba, gratuluję, reszta unikaty. Dzięki bardzo za bicie, trzymajcie się, pozdrawiam.
Ok, moi drodzy, więc to jest tyle, jeżeli chodzi o bicie Mamlambo. 15 ubić wam nagrałem. Unikaty, heroiki, legendy, wszystko tam znaleźliście w poprzedniej części. Moi drodzy, bardzo mi będzie miło, jeżeli zostawicie łapkę pod filmikiem. No i oczywiście nowe osoby, zostawcie suba na kanale, żebyśmy tutaj mogli stale się rozwijać i stale tutaj dla Was nagrywać filmy z Margonem, żebyście mogli również widzieć, jak tutaj wszystko się rozwija, jak tutaj rośniemy. Co do konkursu, który się pojawi na moim kanale, oficjalnie go zapowiem w odcinku, ale teraz już, żeby każdy mógł się do niego w miarę przygotować, zasady będą następujące, a mianowicie, żeby wziąć udział w konkursie, w losowaniu na legendę, który tutaj się pojawi, los kosztuje 1 milion, czyli 1 milion to jest jeden los. Jeżeli wpłacisz 10 milionów, to masz 10 szans, więc 10 karteczek z twoim nickiem wpadnie do urny losującej. Więc możesz wygrać legę za milion, możesz wygrać legę za 10 milionów. Także śmiało tutaj możecie się przygotowywać, zbierajcie miliony, bo to jest wszystko po to, żebym mógł kupować dla Was kolejne legendy. I to tyle. Dzięki Wam bardzo, że obejrzeliście ten film i poprzednie filmy. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich filmów, to musicie je koniecznie zobaczyć. Pooglądajcie, zobaczcie, co się tam działo. I widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Ale zanim to nastąpi, patrzcie, co tu jeszcze mam. Kuferek pokoju. Ha. Musimy to otworzyć. Czekałem na to na sam koniec, a w nim Podwójne widzenie i przywołanie drużyna kolosa. A ten kuferek jest z questa, a przedmioty są losowe. Także to tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!